Jakiś czas temu zacząłem pilnie śledzić karierę Zaz, a właściwie Isabelle Geffroy. Już wówczas miała w swym dorobku 4 studyjne albumy i kilka milionów sprzedanych płyt. Oczarowała mnie swym wdziękiem, radością i bezpretensjonalnością. Niemal 4 lata temu podzieliłem się z Państwem swymi wrażeniami z odsłuchania jej ostatniego albumu Femme au Roi. Ten, jak i 3 poprzednie, trafnie portretowały jej postać jako młodej, pełnej żaru piosenkarki, niezmanierowanej i potrafiącej czarować dziewczęcą słodyczą i energią. I jeszcze do tego ta lekko przydymiona klubowa barwa głosu, w której słychać tradycje bluesowe i kabaretowe. Do pełnego dorobku należałoby dodać jeszcze 2 krążki koncertowe, na których chyba najpełniej było widać jej temperament i niesamowity magnetyzm, którym potrafiła oczarować publiczność. Pierwszy studyjny album zatytułowany po prostu Zaz wydała w 2010 roku. Płyta w krótkim czasie zyskała światowy sukces. Później, prócz własnych kompozycji, chętnie sięgała po klasykę. Tworzyła jednak bardzo indywidualne wersje tych utworów, często dość odległe od oryginałów, a jednak nadal bardzo francuskie. Po 4 latach przerwy Zaz powróciła na rynek kolejnym studyjnym wydawnictwem. Ta przerwa była jednak pozorna, gdyż okazała się dla niej dość pracowitym okresem. Jesienią 2019 zakończyła światową trasę koncertową, podczas której zaśpiewała w największych światowych salach koncertowych, promując poprzedni album. Był to dla niej czas wielu międzynarodowych sukcesów, bodaj największych, jakie stały się udziałem francuskich piosenkarzy. Jej płyty zyskały status co najmniej złotych w 12 krajach na całym świecie. Warto tu przywołać opinię nieżyjącego już Charlesa Aznavoura, który powiedział: Zaz ma naturalny talent, potrafi zaśpiewać wszystko i poruszyć każdą duszę. Może dojść tak daleko jak zechce, a nawet dalej. Już może pochwalić się wspaniałą karierą i międzynarodową sławą. Jest od bardzo dawna pierwszą francuską, która stała się naprawdę popularna. Podobnie wysoko oceniał ją Quincy Jones, z którym pracowała przy swoim trzecim albumie. Czas pandemii sprawił, że sporo czasu poświęciła na wyprawę w głąb siebie. Zmieniła swe nastawienie do wielu spraw, sporo też przemyślała. Dojrzała. Trudno uwierzyć, ale skończyła niedawno 40, stąd też ta zmiana nastawienia do siebie i własnej twórczości wydaje się w jakiejś mierze uzasadniona. Pierwszym wyraźnym sygnałem jest tytuł. Isa to oczywiście Isabelle, czyli niejako ucieczka od wykreowanego wizerunku i pseudonimu oraz powrót do korzeni, a właściwie do własnego wnętrza. 22 października minionego roku na półki sklepowe trafił piąty w jej karierze studyjny album zatytułowany właśnie Isa. Jest owocem współpracy z Ryanem, holenderskim producentem muzycznym, pianistą i kompozytorem muzyki filmowej. Zdecydowana większość materiału została zarejestrowana w jego studio, które mieści się w Zaadaptowanej do tego celu starej kaplicy. Kilka utworów wokalistka nagrała też we własnym domu oraz w studiach w Brukseli i Prowansji. Jednym z ciekawszych i chyba najbardziej zaskakujących w jej karierze jest duet promujący też omawiany album, który nagrała wspólnie z Tillem Lindermannem, wokalistą niemieckiej heavy metalowej grupy Rammstein. Utwór nosi tytuł Le Jardin de Larmes, Ogród łez. To ciekawe, opisała Tilla jako bardzo wrażliwą osobę o ciekawej osobowości. Oboje są romantykami i lubią poezję. Poznała go 4 lata wcześniej dzięki makijażystce. Znajomość była dla niej na tyle inspirująca, że powstała niezwykła, nieco surrealistyczna opowieść, a w ślad za nią piosenka i niesamowity teledysk. Słowa napisał Till Lindemann, a później przetłumaczono je na francuski. Teledysk zrealizowano w Uzbekistanie. Za zdjęcia odpowiedzialny jest niemiecki reżyser Zoran Bihacz. Zaz wspomina to jako niezwykle intensywne i niesamowite doświadczenie. Utwór opowiada o reinkarnacji i o poprzednim życiu. Mówi też o zmianie przekonań i namiętnej miłości, która prowadzi do destrukcji. Pracę nad płytą Isa wokalistka rozpoczęła w trakcie lockdownu w 2020 roku. Po latach nieustannych koncertów postanowiła skupić się na sobie. Stała się osobą dojrzałą. Postanowiła wręcz, by Zaz odeszła, narodziła się Isa. Ten album to podróż w głąb siebie. Artystka pokazuje też swoje nieco inne oblicze. Wnętrze płyty skrywają reprodukcje jej obrazów, malowanych szczególną techniką, nożem malarskim. Isabelle Geffroy sprzedała już ponad 5 milionów płyt na całym świecie. Uprzedzam, że album Isa, choć z całą pewnością ma szansę powtórzyć sukces poprzednich wydawnictw, jest inny. Jest owocem metamorfozy. Isa jest artystką dojrzalszą, może bardziej dorosłą. Utwory są bardziej stonowane, niemal akustyczne i bardziej dopracowane. Więcej w jej muzyce subtelności, niuansów, łagodności i życzliwości do świata. I nadal słucha się tych piosenek z nieskrywanym zainteresowaniem i sympatią.